Cześć! Tematem tego filmu będzie górski savoir-vivre, czyli będziemy mówić o tym, jak zachowywać się na szlaku. W góry przyjeżdżamy po to, żeby wypocząć, żeby spędzić miłe chwile, ale też by doświadczyć jakichś nowych rzeczy. I naturalną rzeczą jest to, że kiedy zaczynamy górską przygodę, to musimy w pewien sposób dostosować się do panujących warunków na szlakach. Mówię tu nie o tych warunkach, jakie spotykacie ze względu na pogodę czy teren, w jaki się w góry wybieracie, ale również o czymś takim jak kultura górska. Żeby wszystkim było miło, musimy odnosić się do siebie z szacunkiem, no i najlepiej respektować pewne zasady, które od lat istnieją na szlakach turystycznych. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów górskiej kultury jest to, że na szlaku pozdrawiamy się. Mówimy sobie cześć albo dzień dobry. Pozdrawiamy się nie dlatego, że się znamy, ale dlatego, że spotkanie w górach jest czymś miłym i dawniej było czymś, co zdarzało się o wiele chyba rzadziej. Dziś turystyka jest troszeczkę bardziej masowa, ale warto ten zwyczaj pielęgnować. Warto pamiętać, że najgrzeczniej będzie wtedy, kiedy pierwsze pozdrawiać będą osoby młodsze i tu możemy powiedzieć po prostu cześć, bo w górach wszyscy jesteśmy tak naprawdę turystami, kolegami, ale też można powiedzieć oczywiście dzień dobry. Jedną z takich zasad też mówiących o tych pozdrowieniach w górach jest to, że osoby schodzące z gór powinny pozdrawiać te, które dopiero idą ku szczytom. Góry to nie tylko kupa kamieni, ale to przede wszystkim ludzie, którzy w tych górach są. Pamiętajcie o tym, by zawsze pomagać innym oraz dbać o ich bezpieczeństwo, w tym nie powodować sytuacji groźnych. Jeśli jesteście w jakimś eksponowanym terenie, zachowajcie zawsze ostrożność, tak by nie zaszkodzić innym turystom, by na przykład nie strącać kamieni. Ale jeśli podróżujecie po górach, które pozbawione są takich technicznych trudności, to również starajcie się zwracać uwagę na innych turystów. Jeśli widzicie, że ktoś się źle czuje, potrzebuje waszej pomocy, oczywiście zawsze nieście ją w górach, bądźcie życzliwi. Jako odpowiedzialni turyści na pewno macie apteczkę w swoim plecaku, więc po prostu zróbcie z niej użytek. Góry mogą być oczywiście areną sportowych zmagań, ale zazwyczaj są po prostu miejscem, gdzie idziemy odpocząć i uprawiać turystykę. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście w grupie, to pomagajcie tym osobom, które są słabsze, motywujcie takie osoby, jeśli ich motywacja do górskiej wędrówki spada, ale przede wszystkim dostosowujcie tempo marszu i cały pobyt w górach do tych, którzy mają najmniejsze doświadczenie i najmniej sił. Nie wiem dokładnie, jak jest w górach w Anglii, Szkocji <laughs> czy Walii, ale zazwyczaj na polskich szlakach powinniśmy nie iść całą szerokością szlaku, tylko na przykład prawym skrajem, żeby osoby, które nadchodzą z naprzeciwka, mogły swobodnie sobie przejść. Pamiętajcie, żeby też na szlakach górskich przepuszczać się uprzejmie, na przykład w miejscach, które są wąskie, między skałami, czy w jakichś miejscach stromych. Zazwyczaj zatrzymują się osoby, które idą z góry, przepuszczając te, które podchodzą, ponieważ osoby, które już schodzą ze szczytu, mają po prostu w tym względzie łatwiej. Jeśli chodzi o pierwszeństwo na szlaku turystycznym, to też warto pamiętać o tym, że oprócz pieszych turystów na szlakach mogą pojawić się inni turyści, którzy również mają bardzo często prawo do korzystania z tych szlaków. Na szlakach turystycznych, które są oznaczone tymi typowymi paskami w różnych kolorach, następuje taka zasada, że pierwszeństwo mają turyści piesi, następnie turyści poruszający się na nartach, na rowerach oraz turyści poruszający się konno, jeśli taki szlak dozwolony jest do turystyki konnej. Kolejny ważny problem wiążący się z masową turystyką w górach to oczywiście problem śmieci. Na pewno zauważyliście, że niestety górskie tereny nie są pozbawione śmieci, natomiast warto pamiętać o tym, by bezwzględnie zawsze te śmieci swoje ze sobą zabierać. Pamiętajcie, żeby nie wyrzucać śmieci nawet do koszy, jeśli są one przy schroniskach, a tym bardziej w jakichś miejscach z infrastrukturą turystyczną. Po pierwsze, do takich śmietników mogą zaglądać dzikie zwierzęta, wyjadać ze śmietników resztki, ale też problem polega na tym, że te śmieci musi ktoś później z tych terenów wywieźć i przetransportować w doliny. Naprawdę każde puste opakowanie będzie ważyć mniej niż pełne, więc jeśli zanieśliśmy je w góry, to możemy znieść je w doliny. Podobnie, jeżeli będziecie zostawiać śmieci w schroniskach, przysporzycie bardzo dużo pracy gospodarzom tychże schronisk. Bardzo fajnym i bardzo takim kulturalnym zachowaniem na szlaku górskim jest podnoszenie nie swoich śmieci i sprzątanie w ten sposób gór z tego, co pozostawią inni turyści. Pamiętajcie, że nie zawsze musi się to wiązać z tym, że ktoś niekulturalnie pozostawia odpadki w górach. Przecież czasem śmieci możemy po prostu zgubić, bo włożymy je za płytko do jakiejś kieszonki plecaka.
Na trasach waszych wędrówek z pewnością pojawią się schroniska górskie. Pamiętajcie, by w tych schroniskach również nie rezygnować z tej uprzejmości, no i zachowywać się po prostu w nich kulturalnie. Pamiętajcie o tym, że w schroniskach górskich mogą panować różne zasady, mogą być na przykład strefy, gdzie nie wchodzimy bez zmiennego obuwia, tak jak na przykład w częściach hotelowych schronisk, ale również mogą być to zasady takie podyktowane z kulturą górską, które w jednym państwie, na przykład w naszych polskich górach są akceptowalne, natomiast w, in, w innych na takie rzeczy może ktoś popatrzeć mniej przychylnie. Mówię tu na przykład o takiej zasadzie jak branie wrzątku ze schroniskowego bufetu. W Polsce jest to akceptowalne i jest to dla nas czymś zupełnie normalnym. Natomiast jeśli pojedziecie w Alpy, może okazać się, że gospodarze schronisk, chatarzy gdzieś tam schronisk alpejskich, no nie będą przychylnie na to patrzeć, ponieważ tam kultura górska wiąże się z tym, że do schronisk po prostu przychodzi się i korzysta się w pełni z ich infrastruktury. Osobna wzmianka powinna dotyczyć też tak zwanej ciszy nocnej w schroniskach. Pamiętajcie, że schroniska to są miejsca, gdzie przychodzimy odpocząć po całym dniu wędrówki. Jasnym jest, że przyjeżdżamy tam również, by spotkać się ze znajomymi, czy nawet poświętować wejście na szczyt, ale jakby naczelną zasadą powinno być to, że kiedy wszyscy już układają się na spoczynek, czy wybija godzina, która w schronisku jest uznana za tak zwaną ciszę nocną, powinniśmy po prostu zrezygnować już z głośnych zabaw, śmiechów i e, tworzenia po prostu hałasu. Schronisko jest przede wszystkim po to, by nabrać siły na kolejny piękny dzień w górach. W górach jesteśmy gośćmi, w schroniskach również jesteśmy gośćmi. Pamiętajcie, że te schroniska wszystkie prowadzą dla nas ich gospodarze. Oni też potrzebują czasu, żeby odpocząć, więc warto uszanować to, że kuchnia w schronisku działa w określonych godzinach i jeśli przyjdziemy zbyt późno, no może nie nam po prostu nie wydać jakiegoś ciepłego posiłku. Warto więc mieć w plecaku jakąś żelazną rezerwę, a ewentualne spalone nadmiernie kalorie uzupełnimy rano przy jakiejś dobrej jajecznicy. Respektujcie to i dajcie tym ludziom też odpocząć. Innymi osobami, które możecie spotkać w górach, a które po prostu tam pracują, są pracownicy parków narodowych czy osoby remontujące szlaki. Oni wykonują bardzo ważną pracę również dla nas. Miło jest ich pozdrowić na szlaku i nie przeszkadzać po prostu w wypełnianiu swoich obowiązków. W górach możecie również spotykać ratowników gopru, topru, innych służb ratujących turystów, wspinaczy, alpinistów. Pamiętajcie, że to osoby, które naprawdę pracują w ciężkich warunkach. Jeśli przychodzą do schroniska, na przykład po akcji ratunkowej, zróbcie dla nich miejsce, pozwólcie im się zregenerować. Innymi osobami, które w górach również będziecie spotykać, będą przewodnicy górscy. Tak jak ratownicy czy przewodnicy mają czasem wydzielone miejsca, gdzie mogą usiąść i odpocząć. Nie zajmujcie tych miejsc, po prostu. E, uważajcie, że tym osobom należy się odrobina spokoju. Wiele obszarów położonych w górach to miejsca cenne przyrodniczo i niektóre z nich leżą w parkach narodowych. Jak dobrze pewnie wiecie, do takich parków narodowych należy uiszczać często opłaty. Zachęcam Was do tego, byście nie unikali tych opłat, ponieważ z tych funduszy finansowana jest właśnie praca tych osób, o których wspominałem wcześniej. Nie tylko parki narodowe dzięki temu mają pieniądze na swoją statutową działalność, na utrzymywanie chociażby szlaków, ale również ratownicy górscy otrzymują część tych pieniędzy, by zapewnić bezpieczeństwo w górach, a przecież nigdy nie wiemy, czy z takiego, z takich akcji ratunkowych nie będziemy musieli skorzystać. Im więcej będzie nas w górach, tym bardziej ważne staną się te zasady. Pamiętajcie więc, by zachowywać się fair i życzliwie w stosunku do innych osób. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia na górskim szlaku, gdzie po prostu powiemy sobie cześć.